Witam serdecznie, mam na imię Grzegorz, jestem instruktorem w Szkole Jazdy Kursant. Dzisiaj prezentujemy motocykl na kategorię A M. Jest to nowa kategoria, która zastępuje uprawnienia poprzedniej karty motorowerowej. Zaprezentujemy dzisiaj, jakie są wymogi zgodnie z, z ustawą i rozporządzeniem, jeśli chodzi o obsługę tego motocykla. Sprawdzenie płynów eksploatacyjnych i, i, i świateł. A więc tak, zaczniemy może od oleju silnikowego. Olej silnikowy sprawdzamy z prawej strony motocykla. Najlepiej jak jest on ustawiony na stopce centralnej, którą jest wyposażony ten motorower. Tutaj znajduje się okienko kontrolne z zaznaczeniami minimum i maksimum i ten olej powinien znajdować się między nimi, dokładnie między nimi. No, tutaj widać jest przy górnej, przy górnej granicy. Następny płyn eksploatacyjny to płyn hamulcowy. Sprawdzamy go w wizjerze na zbiorniczku wyrównawczym. Widać dokładnie, że widać dokładnie, że jest powyżej zaznaczenia tutaj tego lower.
Jeszcze raz można pauzę.
Hamulec tylny jest wyposażony w cięgno mechaniczne, także tutaj płynu eksploatacyjnego, jeśli chodzi o, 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 o hamowanie, nie ma. Nie, nie jest również wyposażony w układ chłodzenia cieczą, jest chłodzony powietrzem, także też tutaj odchodzi konieczność sprawdzania płynu w układzie, układzie chłodzenia, tak jak w większych motocyklach. Teraz światełka. Zaczniemy może od świateł pozycyjnych. Oczywiście wszystko to, co działa na prąd, no to musimy włączyć obwody elektryczne, czyli przekręcamy, przekręcamy kluczyk na pozycji pierwszej i z prawej strony w przełączniku wybieramy światełka pozycyjne. Znajdują się one z przodu w lampie, tak jak i również z tyłu w lampie zespolonej. Również ta sama wspólna żarówka pełni funkcję oświetlenia tablicy rejestracyjnej. Kolejne światełka to już są światła do jazdy. Przesuwamy przełącznik dalej w lewo. Sprawdzamy z lewej strony, jak jest, w jakim położeniu jest przełącznik i mamy światełka mijania. Świecą? Tak, świecą. Przełączam teraz na drogowe. Przełącznik z lewej strony do góry. Są światła drogowe, jest również dodatkowo kontrolka, która nas informuje, informuje, że, że mamy włączone światła, światła drogowe. Teraz wyłączę. Oczywiście kierunkowskazy. Przełącznikiem z lewej strony włączamy. Lewa strona, widać Działa, prawa strona również. Sygnał dźwiękowy również z lewej strony pod kciukiem, jak słychać, działa. No, mamy jeszcze krótkotrwałe użycie świateł drogowych. Znajduje się to, włączamy palcem wskazującym lewej ręki. Widać na dłoni, że odbicie. Jeżeli byśmy musieli kogoś ostrzec na drodze o jakimś występującym niebezpieczeństwie. Pozostał nam jeszcze łańcuch do sprawdzenia, a konkretnie jego naciąg i stan. Zawsze sprawdza się to w połowie długości między tylnią a przednią zębatką, no mniej więcej tak jak jest, tak jak jest koło, poprzez podniesienie tego łańcucha do góry. I z reguły powinien się mieścić w zakresie w motorowerach dwa trzy, dwa trzy centymetry, ale powinniśmy opierać się na instrukcji, instrukcji motocykla. To tyle, jeśli chodzi o obsługę. Bardzo wszystkich zapraszamy kandydatów na, na uprawnienia, jeśli chodzi o kategorię A M. Dodatkowo powiem, że wymagany wiek to jest czternaście lat, także ktoś, kto już na, nawet trzy miesiące przed ukończeniem czternastego roku życia może rozpocząć, może rozpocząć takie, takie szkolenie. Uzyskując takie uprawnienia, możemy prowadzić również motorowery do pięćdziesięciu centymetrów, jak i, jak i kłady czterokołowce lekkie. Obejmuje to również takie niewielkie, niewielkie, niewielkie samochody z nadwoziem zamkniętym, ale ważne jest, żeby nie przekraczały one trzystu pięćdziesięciu, trzystu pięćdziesięciu kilogramów. To tyle. Jeszcze raz serdecznie wszystkich zapraszamy do Szkoły Jazdy Kursant. Jako pierwsza dys-, szkoła dysponujemy takim motorowerem. E, również, e, możecie Państwo zgłosić się na jazdy próbne, jakby ktoś chciał się zmierzyć, spróbować, zobaczyć, jak to, jak to, jak to wygląda.